Stoi sobie. Ładny, czyściutki. Łepek zabieram, resztę zostawiam. Spójrzcie, jaki ładny. Koślarz. Piękny. Obetniemy tutaj na miejscu, jak już jestem. Nóżkę. I tragedia. Spójrzcie. Calusieńki popsuty. Robaczywy. Nic. Tutaj były ładne. Tutaj popsute. I ten o, raczej też. Jeszcze go wyrwałem. Ta. Spójrzcie. Popsuty. Nic. Szukamy dalej. Zaraz się odezwę do was. Tu sprawdzę, czy to nie jest. A zaraz wam powiem. Moi drodzy. Mamy tutaj koślarza. Koźlarza. Ten jest podmokły. Nie będę go brał. Mamy następnego. Tutaj wyciągnę, wyciągnę nóż i obetnę główkę. W domu sprawdzę łepek. A teraz spójrzcie tutaj. Oni wyglądają pięknie. I ten malutki. Ładnie. Zaraz się włączę, tylko zrobię jeszcze jedno zdjęcie, bo tam widzę jeszcze jednego. Spójrzcie. O, nie, tutaj jeszcze jest. Spójrzcie. Dwa. Mamy tutaj na pieńku. Tu rośnie atomuchomor. Na pieńku obetniemy. Popsuty. Spójrzcie tutaj. Tego weźmiemy. Tego, moi drodzy.
Tego. A, o, tam jaki stoi. A, to zrobię zaraz inną scenę. Zaraz zobaczymy. Obierzemy te i zobaczymy. Tutaj stoi. Tutaj stoją. O kurczę. No nic, dobra. Tutaj zrobię centrum dowodzenia. Zaraz się włączę. Pozbierałem wam koźlarze. Tu. Jestem w tym samym miejscu cały czas. Teraz pójdziemy. O, tam jeszcze jeden jest, nie zauważyłem go. Ten jest popsuty. Czy taki bardziej podmokły. Bardziej. Gdzie on jest? O, tego nie zauważyłem. Ale raczej też będzie ta popsuty. A teraz spójrzcie na tego. Patrzcie. Nie wiem jak to. Co tu dać? Dam telefon swój. Spójrzcie. Ciekawe jaki stan. Popsuty. Już było widać od dołu. Nic, ale jeżeli zabierzemy go do centrum dowodzenia. Tam mojego. O, tutaj jeszcze jeden jest, widzę. Tutaj. Spójrzcie. Ciekawe ile z tych będzie już zdrowych. Przecież to deszcz. Nic, pokroję i zobaczymy. Tyle jest zostawionych. Ten duży oczywiście też zostawiony, bo robaczywy. Ten też w środku wyżarty. Ale sobie wziąłem takie kawałki, które są odkrojone i są czyste. I szukamy dalej. Koszyk już prawie pełny.
O, następny. Tego nie zauważyłem. Spójrzcie. Ale będzie mokry. O, tam jeszcze jeden jest. Zaraz zobaczymy. Dwa ślimaczki. Przetniemy. O tak może. I zdrowy, tylko tutaj chodzi mrówka. Zdrowy. Tutaj jest liść przyklejony, ale zdrowy. I zaraz zobaczycie tego. Następny. Ślimaków tutaj nie brakuje. Przetniemy na pół. Nie, ten nie jest zdrowy. Nic, szukamy dalej. No, mamy, moi drodzy, następne. Postawię je koło koszyka. Się postawię, położę. O, spójrzcie. Aj, wyrwał mi się. O, a teraz nie upadł. Usłyszałem zwierzę znowu. Nie wiem, czy coś tutaj nie chodzi. Jakiś łoś albo coś. Tutaj mamy następnego. Fakt, że jesteśmy na ich terenie. Bo tu takich kupek to widać pełno. Nic, kroimy. Nóżka wydaje się fajna. Rówisienka, patrzymy tego. Ten też. Ten też. I zobaczymy tego ze ślimakiem. Jeszcze przykryjemy dla Was. Tutaj jest, ale odkroić kawałek i chociaż ten mi się trochę nie podoba. Jeszcze raz przykroję. Nie, tego zostawię. Nic, szukamy dalej. Tak, chyba widzę łosia. A akurat tam jest ten, ten koźlarz duży. Zaraz. Zaraz się włączę. Te dwa.
Tutaj jest malutki koźlarz. Na razie wezmę go w całości i coś wam pokażę. Następny koźlarz. I ten mi się wydaje taki... E, sam się przewraca. To nic, tego tego odetnę. I zabieram sam łepek. Nic, szukamy dalej.